Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. W nocy z piątku na sobotę na Placu Konstytucji w Warszawie doszło do dramatycznych i wstrząsających wydarzeń. Tuż przed północą, przed jedną z gruzińskich restauracji wywiązała się gwałtowna bójka z udziałem trzech obywateli Gruzji. W wyniku eskalacji konfliktu doszło do użycia noży, co zakończyło się tragicznie. Jeden z uczestników, 31-letni mężczyzna, został ciężko ranny w klatkę piersiową. Mimo natychmiastowej interwencji i przewiezienia rannego do szpitala, lekarze nie byli w stanie uratować jego życia. Mężczyzna zmarł w wyniku odniesionych obrażeń. Pozostali dwaj obywatele Gruzji uczestniczący w bójce także odnieśli rany. Jeden został raniony w udo, a drugi w okolice miednicy. Na szczęście ich obrażenia nie zagrażają życiu. Według relacji świadków, które cytuje miejski reporter, awantura rozpoczęła się wewnątrz restauracji, po czym szybko przeniosła się na ulicę, gdzie uczestnicy sięgnęli po noże. Policja szybko zareagowała na zgłoszenie i zatrzymała trzech obywateli Gruzji związanych z tym tragicznym zdarzeniem. Funkcjonariusze prowadzą szczegółowe czynności śledcze na miejscu zdarzenia, zabezpieczając ślady i dowody pod nadzorem prokuratury. Komenda Stołeczna Policji przekazała, że prowadzone jest intensywne śledztwo w sprawie zabójstwa oraz udziału w bójce. Rzecznik ministra spraw wewnętrznych i administracji Jacek Dobrzyński informował niedawno, że w ubiegłym roku doszło do 1895 zatrzymań obywateli Gruzji. 136 z nich zostało aresztowanych. Łącznie w polskich ośrodkach penitencjarnych według stanu na koniec ubiegłego roku przebywa 322 Gruzinów. Na podstawie decyzji wydanej przez Straż Graniczną o zobowiązaniu do powrotu w ubiegłym roku z Polski wydalono 2589 obywateli Gruzji. Napisał w mediach społecznościowych Dobrzyński. O problemach dotyczących działalności w Warszawie gruzińskich gangów mówił również na antenie Polsat News Rafał Trzaskowski. 11 lutego odbyła się narada dotycząca przestępczości wśród cudzoziemców, w której oprócz stołecznego włodarza udział wziął m.in. minister Tomasz Siemoniak. W poniedziałek, 17 lutego, na przejeździe kolejowym w Starej Wsi koło Piotrkowa Trybunalskiego doszło do bardzo niebezpiecznego zdarzenia. O godzinie 16:15 podczas przejeżdżania przez tory samochód kierowany przez kobietę nagle zgasł i nie chciał ponownie odpalić. Sytuacja była dramatyczna, gdyż do przejazdu zbliżał się pociąg. Na szczęście z pomocą kobiecie pospieszył znajomy, który akurat przejeżdżał tą samą drogą. Mężczyzna podszedł do zepsutego pojazdu, jednak również jemu nie udało się uruchomić samochodu. Wtedy wsparcia udzielił inny kierowca, który zaoferował pomoc, mając w samochodzie linię holowniczą.
Podczas próby odholowania auta z torów sytuacja nagle stała się dramatyczna. Zapaliło się czerwone światło, a rogatki zaczęły opadać. Oznaczało to, że pociąg był już bardzo blisko i od tragedii dzieliły ich tylko sekundy. W ostatniej chwili udało się ściągnąć samochód z torów dosłownie tuż przed nadjeżdżającym pociągiem. Akcja ratunkowa była tak dynamiczna, że podczas holowania auta kobieta oraz jej znajomy zostali potrąceni przez własny samochód, na szczęście nie odnosząc poważniejszych obrażeń. Polskie Koleje Państwowe udostępniły nagranie z tego dramatycznego zdarzenia, podkreślając heroizm i zimną krew osób biorących udział w akcji. Jak poinformowali przedstawiciele PKP, od momentu zatrzymania się samochodu na torach do przejazdu pociągu minęło jedynie 1,5 minuty. PKP przypomina, że w przypadku awarii auta na torach należy natychmiast opuścić pojazd wraz ze wszystkimi pasażerami. Ważne jest również, by szybko wezwać pomoc, dzwoniąc pod numer alarmowy 112 i podając numer przejazdu znajdujący się na żółtej naklejce. Nigdy nie wolno ryzykować własnym życiem i zdrowiem, ponieważ bezpieczeństwo jest najważniejsze. Dzięki wytężonej pracy operacyjnej Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą oraz ścisłej współpracy z funkcjonariuszami Dolnośląskiego Urzędu Celno-Skarbowego przeprowadzono skuteczną akcję, która doprowadziła do ujawnienia i likwidacji kolejnego nielegalnego punktu hazardowego na terenie gminy Kunice. Dokładna analiza zebranych informacji oraz starannie zaplanowane działania umożliwiły zabezpieczenie nielegalnie działających automatów. Funkcjonariusze podczas czynności procesowych potwierdzili, że urządzenia były wykorzystywane do prowadzenia gier o charakterze losowym bez wymaganej koncesji, co stanowi poważne naruszenie przepisów ustawy o grach hazardowych. Podczas kontroli pomieszczeń policjanci zabezpieczyli 5 automatów do gier hazardowych, klucze serwisowe oraz gotówkę. W miejscu nielegalnej działalności zatrzymano 3 osoby: 60-letnią kobietę oraz dwóch mężczyzn w wieku 64 i 32 lat. Kobiecie przedstawiono zarzuty urządzania i prowadzenia gier hazardowych bez stosownej koncesji, natomiast mężczyźni usłyszeli zarzuty uczestnictwa w nielegalnych grach hazardowych. Likwidacja takich punktów jest niezwykle ważna, gdyż nielegalnie działające automaty do gier hazardowych, poza łamaniem prawa, stanowią poważne zagrożenie społeczne. Hazard jest nałogiem, który może prowadzić do tragicznych skutków zarówno dla graczy, jak i ich rodzin. Policjanci oraz służby celno-skarbowe działają nieprzerwanie na rzecz eliminowania nielegalnych punktów hazardowych w Legnicy i na terenie powiatu legnickiego. Dzięki współpracy obu służb oraz ich zaangażowaniu w likwidację tego procederu zwiększa się bezpieczeństwo mieszkańców. Zgodnie z obowiązującymi przepisami, prowadzenie nielegalnych gier hazardowych grozi surowymi karami, w tym wysokimi grzywnami oraz karą pozbawienia wolności do 3 lat.
3 stycznia bieżącego roku funkcjonariusze Samodzielnego Pododdziału Prewencji Policji w Legnicy, wracając z zakończonej służby, zauważyli na terenie powiatu bolesławieckiego samochód osobowy marki Mercedes, który dachował i znalazł się poza drogą w pobliskim rowie. Wewnątrz pojazdu były dwie osoby z obrażeniami, które uniemożliwiały im samodzielne opuszczenie auta. Policjanci powiadomili dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Bolesławcu, który wysłał na miejsce służby ratunkowe. W tym czasie funkcjonariusze nawiązali kontakt z poszkodowanymi. Jeden z nich, 75-letni mężczyzna, miał problemy z oddychaniem. Druga pasażerka była w cięższym stanie. Obie osoby zostały wydobyte z pojazdu i ułożone na deskach ratunkowych w oczekiwaniu na pomoc medyczną. Podczas dalszych czynności ustalono, że jeszcze przed przybyciem policji z pojazdu wydostała się kobieta, która była pasażerką. Przebywała ona w samochodzie świadka zdarzenia, gdzie także otrzymała pomoc medyczną. Według wstępnych ustaleń policji przyczyną wypadku było niezachowanie ostrożności przez kierującego Mercedesem podczas wykonywania manewru wyprzedzania. W nocy z czwartku na piątek doszło do zuchwałego włamania do jednego z kantorów znajdujących się przy ulicy Tamka w centrum Warszawy. Sprawcy dokonali kradzieży, posługując się nietypową metodą, aby dostać się do lokalu, wycięli dziurę w suficie piwnicy budynku, a następnie weszli przez nią do środka kantoru. W efekcie włamania złodzieje zrabowali około 100 tysięcy złotych w gotówce. O zdarzeniu poinformował policję pracownik kantoru, który rano przyszedł do pracy i zauważył ślady włamania. Z relacji policji wynika, że po dokonaniu kradzieży sprawcy uciekli w nieznanym kierunku. Obecnie trwają intensywne poszukiwania złodziei. Jak poinformował młodszy aspirant Jakub Pacyniak ze Śródmiejskiej Komendy Policji, funkcjonariusze prowadzą wielotorowe czynności śledcze, zabezpieczają ślady na miejscu zdarzenia oraz przesłuchują potencjalnych świadków. Policja ustala dokładny przebieg włamania oraz próbuje określić, ile osób brało udział w przestępstwie. Śledztwo w tej sprawie jest w toku. Jeden z właścicieli opisał to zdarzenie na swoim profilu w mediach społecznościowych.
Jak u nas ukradli setki tysięcy złotych dzisiaj. Jak widzicie, mamy dziurę w podłodze. No i dzisiaj został ukradziony u nas safe. W nocy pomiędzy 12 a 5 rano ukradli wszystko to, co mieliśmy. Ale proszę się nie martwić, mamy kilka oddziałów w Warszawie oraz w Polsce, więc możecie śmiało do nas pisać, możecie kupić albo sprzedać u nas krypto, więc zapraszamy.
Serhij S., 51-letni obywatel Ukrainy, został skazany na 8 lat więzienia za przygotowywanie aktów dywersji na terytorium Polski, które miał realizować na zlecenie rosyjskich służb. Zgodnie z ustaleniami śledczych, mężczyzna otrzymał zadanie przeprowadzenia podpaleń kilku ważnych obiektów we Wrocławiu. Serhij S. został zatrzymany przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego w styczniu 2024 roku w związku z prowadzonym przez Dolnośląski Wydział Zamiejscowy Prokuratury Krajowej śledztwem dotyczącym działań dywersyjnych na terenie kraju. Do tej pory zarzuty w tej sprawie usłyszało łącznie 5 osób. Serhij S. był oskarżony o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, która zajmowała się organizacją aktów dywersyjnych, a także o przygotowywanie podpaleń we Wrocławiu. Po zatrzymaniu przedstawiciele ABW poinformowali, że działania mężczyzny były prowadzone na polecenie rosyjskich służb specjalnych. Oskarżony od początku nie przyznawał się do winy. Jesienią 2024 roku prokuratura skierowała do sądu wniosek o skazanie Serhija S. bez przeprowadzania rozprawy, proponując dla niego karę 3 lat bezwzględnego pozbawienia wolności, na co początkowo zgodził się sam podejrzany. Jednak w październiku 2024 roku Sąd Okręgowy we Wrocławiu odrzucił ten wniosek i zdecydował, że proces będzie prowadzony w pełnym wymiarze. Podczas mowy końcowej prokuratura zażądała kary 5 lat więzienia, natomiast obrońcy Serhija S. wnioskowali o jego uniewinnienie. Ostatecznie sąd wymierzył mu wyrok 8 lat pozbawienia wolności. Władze polskie od dłuższego czasu sygnalizują wzmożoną aktywność dywersyjną prowadzoną przez obywateli państw wschodnich na terytorium kraju. 14 lutego premier Donald Tusk poinformował o deportacji do Polski obywatela Rosji, który był podejrzany o koordynowanie aktów dywersji wymierzonych w Polskę, Stany Zjednoczone oraz inne kraje sojusznicze. Mężczyzna został zatrzymany pod koniec 2024 roku na terenie Bośni i Hercegowiny po międzynarodowych poszukiwaniach. Premier Tusk pochwalił działania Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i prokuratury, podkreślając potwierdzenie wrogich działań ze strony Rosji. Podejrzany Rosjanin usłyszał zarzuty koordynowania aktów sabotażu na terenie Polski oraz innych krajów, w tym organizowania podpaleń oraz wysyłania przesyłek z materiałami zapalającymi. Prokuratura złożyła wniosek o tymczasowe aresztowanie, który sąd zatwierdził, zarządzając 3-miesięczny areszt wobec zatrzymanego. 16 lutego na szpitalny oddział ratunkowy w Katowicach trafił 40-letni mieszkaniec tego miasta. Jego żona, zaniepokojona dziwnym zachowaniem męża, zdecydowała się wezwać do domu karetkę pogotowia ratunkowego.
Po przybyciu medyków mężczyzna został przewieziony do szpitala, gdzie personel medyczny zamierzał udzielić mu dalszej niezbędnej pomocy. W trakcie badań mężczyzna przejawiał bardzo skrajne zachowania. Początkowo był spokojny, lecz po chwili stawał się niezwykle pobudzony i agresywny. Z tego powodu personel szpitala został zmuszony do unieruchomienia pacjenta, aby móc przeprowadzić konieczne badania oraz czynności medyczne mające na celu ratowanie jego życia i zdrowia. Podczas próby obezwładnienia agresywnego pacjenta, jeden z pracowników szpitala, 48-letni sanitariusz, doznał poważnego urazu w postaci złamania kości śródręcza. Na miejsce natychmiast wezwano policyjnych wywiadowców z katowickiego oddziału prewencji, którzy zatrzymali agresywnego 40-latka. Dalsze czynności prowadzone były przez funkcjonariuszy Komisariatu Policji 4 w Katowicach pod ścisłym nadzorem Prokuratury Rejonowej Katowice Południe. Mężczyzna usłyszał zarzuty naruszenia nietykalności cielesnej funkcjonariusza publicznego oraz spowodowania uszczerbku na zdrowiu. Zastosowano wobec niego dozór policyjny oraz zakaz zbliżania się do pokrzywdzonego sanitariusza. To zdarzenie wpisuje się w niepokojący trend rosnącej liczby ataków na pracowników ochrony zdrowia. Ratownicy medyczni, pielęgniarki i lekarze każdego dnia niosą pomoc w niezwykle trudnych warunkach, często spotykając się z agresją ze strony pacjentów lub ich bliskich. Ich misją jest niesienie pomocy bez względu na okoliczności, a ataki na nich są niedopuszczalne. Należy pamiętać, że atak na pracownika ochrony zdrowia to nie tylko moralnie naganne zachowanie, ale przede wszystkim przestępstwo zagrożone karą pozbawienia wolności nawet do kilku lat. W piątkowy poranek w miejscowości Straż koło Sokółki na Podlasiu doszło do nietypowego zdarzenia. Na pobliskim torfowisku wylądował duży, tajemniczy balon, do którego przymocowany był niewielki pakunek. Jak informują dziennikarze, obiekt miał około 4 metrów wysokości oraz ponad 2 metry średnicy. Zdarzenie natychmiast wzbudziło zainteresowanie lokalnych służb, które obecnie dokładnie badają znalezisko. Wstępne ustalenia wskazują na to, że balon mógł być wykorzystywany do przemytu papierosów z Polski na Białoruś. Służby nie wykluczają, że ten incydent może być częścią większej operacji przemytniczej, dlatego na miejscu prowadzone są intensywne działania mające na celu wyjaśnienie wszystkich okoliczności. Warto zaznaczyć, że nie jest to pierwsza tego typu sytuacja w Polsce. Niedawno podobny niezidentyfikowany obiekt spadł w miejscowości Leszczyn Księży koło Płocka na Mazowszu. Policja ma dziś potwierdzić, co dokładnie tam znaleziono, choć wstępne informacje sugerują, że mógł to być balon meteorologiczny pochodzący z Niemiec. Mieszkańcy okolicznych miejscowości są zaniepokojeni niecodziennym zdarzeniem. Pojawienie się tajemniczego balonu oraz intensywne działania służb wywołały liczne spekulacje wśród lokalnej społeczności. Wszyscy czekają na oficjalne wyniki prowadzonego śledztwa.
Patrole obywatelskie ponownie pojawiły się na polskich ulicach, co jest bezpośrednią odpowiedzią na rosnącą przestępczość związaną z imigrantami. W obliczu zwiększającej się liczby incydentów kryminalnych, mieszkańcy Środy Wielkopolskiej zdecydowali się samodzielnie zorganizować w celu zapewnienia bezpieczeństwa i porządku publicznego. Organizatorzy patrolu udostępnili nagrania z tego wydarzenia w mediach społecznościowych.
No dobra.
Czołem koleżanki, czołem koledzy. Dzień dobry, szanowni państwo.
Witamy.
Nastąpiło kolejne przypadkowe, spontaniczne spotkanie Patrolu Obywatelskiego. A jak już się spotkaliśmy, to idziemy się przejść po naszym mieście, po Środzie. Zobaczyć, co się dzieje, jak się tutaj przybysze, nachodźcy, imigranci, różnie o nich ludzie mówią, zachowują. Jeżeli spotkamy, to będziemy przeprowadzać rozmowy,
A mamy sygnały, że nie zachowują się jak należy.
że nie Tak, dokładnie.
Tu naszego kolegi syn był na boisku, na Orliku, to też przybysze kazali dzieciakom iść w pizdu, że to jest ich boisko, oni sobie tu będą grali. No tak nie będzie w naszym kraju.
Także nie możemy na to pozwolić. Grzecznie musimy wytłumaczyć im, że to jest nasz kraj, nasze zasady.
I pierwszeństwo mają nasze dzieci i nasi obywatele do wszystkiego.
Tak, mimo tego, że tutaj rząd prześladuje patriotów, Rafała, mnie, innych chłopaków, to jest, nie jesteśmy bierni, działamy, bo jak to się teraz modnie mówi, 11, nie bądź obojętny.
Dokładnie.
Także pozdrawiamy, szanowni państwo, i do zobaczenia.
W ostatnich miesiącach zanotowano wzrost liczby przestępstw popełnianych przez cudzoziemców, co zaniepokoiło lokalne społeczności. Zaniepokojeni obywatele podkreślają, że ich działania są jedynie wsparciem dla policji, a nie próbą zastąpienia jej obowiązków. Patrole obywatelskie, które już wcześniej były popularne w Polsce, teraz powróciły z nową siłą. Członkowie patroli obywatelskich podkreślają, że ich celem jest poprawa bezpieczeństwa mieszkańców poprzez regularne monitorowanie miejsc szczególnie zagrożonych, takich jak parki, przystanki autobusowe czy okolice sklepów nocnych. Wielu z nich wyraża frustrację z powodu, jak uważają, niedostatecznej reakcji władz na narastający problem przestępczości. Policja, choć sceptyczna wobec działalności patroli obywatelskich, apeluje o ostrożność i odpowiedzialność podczas prowadzenia takich działań. Funkcjonariusze podkreślają, że w przypadku zauważenia podejrzanych zachowań, członkowie patroli powinni niezwłocznie informować odpowiednie służby, zamiast podejmować interwencje na własną rękę. Wielu mieszkańców jednak uważa, że patrole obywatelskie są niezbędne, aby skutecznie przeciwdziałać przestępczości i zwiększyć poczucie bezpieczeństwa w swoich lokalnych społecznościach.
Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.